W walkach na gołe pięści, no nie ukrywajmy, nie walczy każdy normalny. Każdy z nas jest bardzo specyficzny, każdy ma swój świat. Ja mam świat taki, wybiegam, wychodzę na ten Kasprowy. Mimo tego jest minus dwadzieścia nieraz. Robię, ściągam koszulkę, robię walkę z cieniem, robię pompki na, na, na śniegu, wzmacniam się i oczyszczam.
W opałach jest teraz e, Maximus. Oh, he popped him! Oh my God! Koniec walki! Ależ historia!
Niektórzy wybierają Dubaj, Los Angeles, a dla mnie Dubaj i Los Angeles jest Zakopanem. To jest miejsce dla mnie, które bardzo kocham, w którym się wychowałem, w którym spędzam czas, najlepiej się czuję. Tu się wychowałem i mam nadzieję, że i tu umrę. Zobaczcie to miejsce, te góry, nikt mi ich nie zabierze. To jest moje szczęście. Dzieciństwo nie miałem ciekawe, bo wychowałem się w domu dziecka. Kilkanaście lat grubych. Raz było lepiej, raz było dobrze. Zawsze trzeba było walczyć o swoje. Stwierdziłem, że najlepszą obroną będzie atak. No i tak właśnie zacząłem chodzić na treningi boksu, taekwondo, później zapasy. Mimo tego, że walczę na gołe pięści i jest to bardzo brutalny sport, leje się krew, łamią się szczęki, nosy. Jestem bardzo rodzinny, staram się być dobrym ojcem. Czasem mi to nie wychodzi, bo wiadomo, że nikt nie jest z nas idealny, ale dzieci mnie bardzo kochają. Całą miłość, którą, która mi nie była przekazywana za dzieciństwa, bo wychowałem się w domu dziecka, przekazuję im. Na tyle, ile umiem, na tyle, ile mogę. Może nie byłem tego nauczony, tej miłości, ale uczę się ją cały czas. Jesteśmy nad poziomem morza tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem metrów na Kasprowym. To jest miejsce, gdzie wszyscy twardziele w Polsce robią tlen.
Najlepszym sposobem na treningi dla mnie są góry, ponieważ w nich czuję wolność i na pewno się bardziej zmęczę niż na sali. Na sali też trenuję, ale te góry dają mi to właśnie tą siłę, czystą, czystą głowę do kolejnych walk. Ogólnie mam poukładane życie, mam dzieci, żonę. Ludzie się mnie pytają, dlaczego robię to, dlaczego walczę na gołe ręce, na gołe pięści. Dwa lata temu wydarzyła się taka sytuacja, że poszedłem na masaż, bolały mnie mięśnie po, po, po treningu i miałem igłowane nogi. Później wieczorem poszedłem na termy i dostałem gronkowca złocistego. Odcięło mi nogi, zacząłem się topić, wyłowili mnie, zawieźli mnie do szpitala. W szpitalu dostałem sepsę. Po sepsie dostałem ropień pałeczki błękitnej i lekarze nie wiedzieli, co ze mną zrobić. Miałem operację, powiedzieli, że nigdy nie będę chodził. Gdzieś tam głęboko się modliłem, żebym mógł chodzić, trenować, bo to było dla mnie najważniejsze, i żebym mógł dalej wychowywać dzieci. Informacja od lekarzy, którą, którą otrzymałem, troszeczkę mnie tak przyłamała i powiedziałem, że nie, muszę walczyć o siebie i, i, i już miesiąc po, po wyjściu ze szpitala już byłem na macie.
Panowie wpadli w rytm. Nieprawdopodobna akcja. Na półdystansie.
Oglądając Gromdę numer dwa, walka Kubiszyn z Łazarem, to mnie zainspirowało do walki, zgłoszenia się do Gromdy. Chciałem się pokazać z takiej samej strony jak Kubiszyn i Łazar.
Mariusz Mario!
Na pierwszej Gromdzie, której walczyłem z Bubu, moje odczucia były bardzo takie... Byłem wyluzowany, mimo tego w środku gdzieś tam był, był strach, był, był lęk przed tym, przed tymi kamerami, przed, przed tym wszystkim. Nie bałem się o samą walkę, że coś mi się stanie.
To jak już strzeliłem bubu i wyczułem ten moment, to, to powiedziałem, tak, to jest to. Walka z Balboą, gdzie dostałem knockout, upadłem. Na pewno wszyscy już myśleli, że będzie koniec.
Ależ ma przekrost, ależ ma głowę.
Powstał na nogi Mario! Chwieje się na nogach, natomiast jest gotowy do dalszej rywalizacji.
Chce walczyć, chce walczyć.
Mimo tego, że ja leżałem na, na, na dole, mówię, kurde, no co on robi ten sędzia? Liczy mnie? No przecież ja nie przyszedłem tutaj rzecz, tylko się napieprzać. Mam nadzieję, że kiedyś będę miał szansę jeszcze się z nim spotkać, jeżeli on się na to zgodzi.
Mario Kruczek, motywacji właściwie nie potrzeba, on tą motywację ma w swoim D N A. Wiemy, że Mario potrafi atakować, potrafi się bić.
Przyjeżdżając na Gromdę siedem, wiedziałem, że będę rezerwowym, tylko nie przypuszczałem, że wejdę do Huntera. Miałem wejść za Łazara do Rudego. Byłem już nastawiony na walkę z Rudym, z trenerem Sararą, z trenerem Witosem i z trenerem Divi. Przygotowywaliśmy akcję pod Rudego. Nagle dowiadujemy się, że wchodzę do Huntera. Byłem zaskoczony, powiedziałem, że nie chcę wchodzić do Huntera, bo tak się umawialiśmy. No i wpadłem w panikę. Mówię, kurde, co tu robić tego? Zaskoczył mnie Hunter, przyszedł do szatni i powiedział, że Mario, nie róbmy jaj, chodź wystąpmy, pokażmy show, pokażmy dobrą walkę. To mnie też podbudowało, że to on właśnie przyszedł i mi to powiedział. E, przytuliliśmy się, podaliśmy sobie piątkę i wyszliśmy do, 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 do ringu.
Ten lewy sierpowy, granica nokautu, bardzo bliska, nieprzytomny w tym momencie jest e, Hunter. Koniec walki będzie za chwilę, on nie jest w stanie kontynuować walki.
Dostałem szansę, wykorzystałem ją. E, mogło być tak, że mogłem jej nie wykorzystać, że to ja mogłem zostać trafiony i mogłem mieć knockout. Wykorzystałem to, idziemy dalej. Ja nigdy nie będę wybierał przeciwników. E, szefostwo, jeżeli mi dadzą każdego, będę walczył z każdym.
Jestem wkurwiony wręcz, kurwa, na sędziego, nie będę tu ukrywał, kurwa, i byłem w stanie się dalej bić i chuj, no.
Jeżeli się przydarzy rewanż z Hunterem i włodarze będą chcieli, żebym walczył z nim, a on będzie się chciał zrehabilitować, ja się zgadzam na każdą walkę. Żeby on nie miał pretensji do nikogo, ani do mnie, ani do siebie. Jeżeli będzie trzeba, zróbmy to.
No naprawdę, Mario, Mario <laughs> tutaj zaskoczył.
Niektórzy chodzą na week-, weekendy, na, na imprezy, e, idą się napić, e, idą się zabawić. Moim narkotykiem jest walka, sparingi i mógłbym robić to codziennie. E, tam gdzieś, gdzieś tam w głowie mam tak poukładane, że, że, że nie ma bólu, e, musi być cel osiągnięty i idę, napieprzam się i robię to, co kocham, bo to kocham.
This is who we are.